Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Kuba i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Po Sąsiedzku. I dzisiaj jest ze mną standardowo sąsiad Adam.
Siema, siema.
No, sąsiad Adam jest standardowo.
O sąsiad,
Jak widać po zestawach będziemy kostkować słomę. U mnie i u sąsiada.
o sąsiad,
Jedziemy. Pożyczyłem od sąsiada prasę, nie sąsiad?
ale
Pożyczyłem od ciebie prasę.
no, no, sąsiad, ja jedę worać,
Orać jedziesz, ta?
żeby się... Jadę do sąsiadów,
Ty, bo zapomniałem rozłożyć, aż prasę włączam.
ja jadę do sąsiada po pług.
Do sąsiada po pół jedziesz, ta? O, jedź.
Aż głębosze, czy co?
A głębosz to będzie tylko tak kultywatorowanie, czy coś takiego.
To też będzie jako zaliczenie orki, czy nie?
Nie.
Ora, czyli muszę agromasza wy... sąsiada po...
Hopie, sąsiad. Głębosz to był zaliczany jako orka w siedemnastce. A to jest inny świat w ogóle teraz. To już nie jest siedemnastka.
Super sąsiad.
A kurde, momijaka zrobimy. Dobra, prasujemy.
Oczywiście zostawcie.
No właśnie, co ten... Yy, słomy jest bardzo dużo prasowania, nie sąsiad?
No tak.
W tym sezonie.
Tak.
Ja w następnym sezonie wejdę prawdopodobnie w kukurydzę.
Się zepsuło z traktorem. Bo się...
Najprędzej, ale nie wiem jeszcze. <laughs>
Sąsiad.
No.
Idę i wejdę na chwilę, okej?
Co?
Sąsiad.
Nie wiem, co on mówił.
O, czekaj, sąsiad, bo wyszło mi z linka.
A, dobra. Łopan, jak mi belkę zbagowało. Aż dęba stanęła. Wyszedł, dobra. Tak dołączy. No. Ogólnie teraz wam powiem taką niespodziankę. Na trzydzieści subskrypcji u mnie na kanale trzydzieści będzie Q and A.
O mnie na sto pięćdziesiąt. Od razu mogę się zapowiedzieć u sąsiada na, na tym na filmiku.
No, u mnie będzie na trzydzieści, potem na sto, potem na sto pięćdziesiąt. Sąsiad nie uwierzy, jak mi belkę zbagowało. Dęba stanęła.
Na dwieście.
No, dęba stanęła belka, no mówię ci normalnie, belka na dębie.
Sąsiad. Zapotrzebowanie na P, na P G R U.
Na co?
Kukurydza. Kukurydza.
Chłopie, ja kukurydzę to w tym sezonie będę siał, nie?
Ja jadę z sąsiada po tym.
Mhm.
Idziemy po pół.
To jedź.
Siodem.
No nie rozpierdziel go po drodze.
Dobra.
No. Ja cię ostrzegam, nie, roz, nie rozwal.
Ja... Traktor poszedł.
Ech.
Stodole u kalucha.
<laughs> Ej, no trochę tej słomy w tym sezonie będziemy mieć. Tyle ci powiem.
Ale lagi.
Oj, żebyś się zdziwił. Ja nie mam żadnych. Akurat w takim najgorszym momencie tą kostkę wróciło. Hm.
Ja mam co chwilę.
No, sąsiad, mój case jest lepszy od twojego John Deere'a do tej prasy. Tyle ci powiem. John Deere jest lepszy od case'a. Jak to ludzie mówią, nie kupuj John Deere'a w grze. To, i to jest prawda, nie, nie kupuj John Deere'a.
John Deere to moc granicznej marki.
Chłopie, a twój to nawet siewnikiem nie potrafi zipnąć.
Dziwnie.
Zipnie. <laughs> Prędzej to z przyczepami.
A takie lagi.
Ja ci mówię.
Ja mam lagi co chwilę, że
A ja nie mam. Dobra, sprasujemy tu do końca jeszcze cztery przejazdy i pojedziemy prasować tam, gdzie zaczęły się żniwa u mnie w ogóle na, na odcinkach.
sąsiada.
Ta. Tam na te dwadzieścia chyba bodajże dwadzieścia siedem to pole ma.
Bo tu jakaś przyczepa stoi na tym.
Gdzie?
Na, na sklepie.
Przyczepa?
O!
Wyjdź z ciągnika. Mogę się tepnąć czy nie?
O, dawaj.
Czekaj, serio? Gdzie to jest? To? To była moja, ale ją sprzedam, bo mi niepotrzebna.
No, sąsiada.
Hmm.
Jak sąsiada. Sąsiad okłamał ludzi. Jego.
<laughs> Była moja, ale przez, przez przypadek kupiłem, nie?
Jaki, patrzcie, jaki kłamca. Powiedział na początku, że to nie, nie jego przyczepie.
Ale no nie wiedziałem, za, o jaką ci przyczepę chodzi.
Nie. Nie wiem, czy kłamca.
No, no sąsiad, ale tak na serio, nie wiedziałem, o jaką ci chodzi.
Dobra, przejdę ci sobie.
A nie wiesz ty, są sąsiad. Pieprzy się.
Sąsiad, bo wypadek się stał i przez ten wypadek leżę w rowie.
Brawo.
O! Sąsiad, ale to Antek Betoniarz wjechał, wymusił pierwszeństwo.
Wymusił pierwszeństwo. Ja pierdziu.
Ale Antek wymusił, pas sąsiad. Sąsiad, chodź tu, wepnij się do traktora.
Ja jak dzisiaj grałem przedtem w Eurotrucka, to jechał taki gościu i wymusił we mnie.
Betoniarz się już pojechał,
Tym jakim osobówką wymusił mi na zakręcie.
a sąsiad mi też wymusił.
To chłopie brakło pół metra i bym go był rozpieprzył. O, o barierkę na autostradzie. No bo wymusił, nie? Proste.
No tak samo Antek Betoniarz przed chwilą, który już z zdarzenia.
Eh. Nie wiem. Sprasuję ze dwa pola i zacznę trochę sobie zbierać.
Kurde.
Ale to nie wiem jeszcze.
Ja będę chyba nową serię prowadził ze singla na tym. Z farminga.
Ja nie mam. Miałem kiedyś, ale szkoda mi było. Dobra, rozładowujemy.
Zaczynamy orać pole, tylko takie lagi są, że
Dobra. Jedno sprasowałem.
nie pójdzie.
Jadę na kolejne.
Spoko sąsiad, ja puga nie rozumiem.
No, tu kupiłem ogólnie łąkę, w której będę kosił na moim... Yy...
Nie jedziesz teraz? Gdzie?
Gdzie jadę?
Jedziesz na to pole koło mnie.
Nie, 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 nie. Na tamto dwadzieścia siedem.
Fajna, czemu nie jedziesz koło mnie? Fajna akcja.
Tam to jest dużo. Na razie ja se tam... Tam, gdzie mam daleko, to muszę sprasować najpierw. Pod domem mam, teraz jadę tu, nie? Tam jest raptem cztery rzędy. To...
Ej, a tam jest słoma, gdzie ja mam, czy nie?
Co?
Tam jest słoma, tam gdzie ja mam?
Po owsie? Chyba jest. Jest. Słoma jest wszędzie teraz tutaj. Na, na tych dwóch, co tu mamy. Pierwsze prasuję sobie swoje, pszenną.
Dobrze, że ja szybko sąsiad podniosłem ten, bo bym ci trochę zakosił tego. Brał za ci się słomy.
A. Po owsie też ci sprasować, czy nie? Tamtą, obok mnie.
Chcesz na odcinku prasować, to prasuj.
A ja wiem, no sprasuję chyba, no bo jak już tu jestem, to...
Pokazuję, że mam sto F P S-ów.
Sąsiad, jak tu już jestem, to wolę sprasować i nie przyjeżdżać tu po dwa razy. Ja i tak będzie tu przyjeżdżane i tak, i tak.
Bo trzeba będzie to wszystko pozbierać stąd.
Sąsiad, ja mu polecał ci chyba nie będę sprzedał pługa. Nie, nie, nie będę od, oddawał ten pługa do sklepu, tylko zawiozę do sąsiada i będziemy pożyczać od sąsiada pług.
Ode mnie?
Nie!
A od...
Sąsiada będziemy...
A, dobra.
Zawiozę do niego i schowam mu do stodoły tam gdzie te, tam gdzie P G R, co nie?
A, dobra.
Tak się ten pług przyda, jak jest, jak wymaga orki, to wiesz.
No przyda się no. Dobra, nawracamy jeszcze dwa razy mam przejechać.
I nie będziesz mieć sporo.
Słomy będzie sporo teraz. Nie wiem czy... Jak mam to pole tu, to nie wiem czy w polu nie będę układał. Teraz. Przywoził sobie wszystko i układał w polu. Tam tylko to dokończę, co mam do ułożenia, tamte wiesz co.
No tak.
Tamte dwa, nie?
A no.
Ten drugi rząd do reszty i będę układał w polu, bo to się nie opyla tak jeździć, bo już tam miejsca nie będę miał. A będzie... Będzie po prostu w polu, będzie wiadomo gdzie. Będziemy sobie po to przyjeżdżać, jak nam będzie trzeba, nie?
No.
Najpierw wybierzemy to chyba wszystko, co będzie w polu. A...
Postanowiliśmy, że u sąsiada będziemy trzymać słomę.
To nie, tu u mnie w polu będziemy trzymać.
No i
Poczekaj chwilę, bo mi tutaj kurde ktoś wydzwania. Nie wiem, kto mi tutaj dzwoni. O Jezus, jakiś prywatny numer, co to jest, gościu?
Prywatny.
Gościu, co, co to jest, panie?
Ja powiem ci, dzwoni.
No kto?
Baby, co chcą przedłużyć umowę z telefonem.
<laughs> A ja wiem, kto dzwonił. Jakiś pięćset cztery czy coś takiego. Nie, nie wiem, sąsiad, o co chodzi.
Mówią tak cały czas. Dobry, czy chcesz przedłużyć, dobry, czy chcesz przedłużyć umowę z telefonem?
A ja wiem. Patrz tak jak sąsiad tu muci na, na umowie. Wziął umowę od jakiegoś Stacha randomowego i tu normalnie wziął taką umowę, że nie idzie sprasować tego. Sąsiad, jak będziesz brał umowę od innych ludzi na przyszłość, to pamiętaj. Koś prosto, ani krzywo. Tyle ci mogę powiedzieć. Koś prosto.
Podałem.
Słomę w krzakach. Na, na, nie, nie, nie. Sąsiad, dlaczego ty zostawiasz słomę w krzakach? Weź mi to wytłumacz. Weź mi wytłumacz, sąsiad, po co zostawiasz słomę w krzakach?
Się czekać. Chcę się czekać, aż...
Ja pier...
Oj!
Siad, ciężko ta orka idzie. Jeszcze jedno pole rzepaku.
No. Jeszcze jest słomy do sprasowania tam. Czyli w sumie do prasowania jest jeszcze cztery pola praktycznie.
O! O, cztery. Dobrze policzyłeś, bo jeszcze moje pole.
Patrzcie, tu, tu jest słoma. Widzicie, tu jest słoma. A i tu nie powinno być, sąsiad. Tej słomy tu nie powinno być. O! Dobra, wzięło jakoś.
Ty tam rób, a ja.
Tu to się nawet na przyczepę nie będzie tego zbierać, tylko od razu na stertę będę układał.
No, ułóż stertę na polu, potem...
Wybierzemy najpierw to, co jest pod domem, a potem się najwyżej będzie tu jeździć, nie? I się będzie brać. Stąd. A zresztą nie wiem.
No, no spoko.
No, no nie wiem jak to wypali, nie?
Spoko są.
No. Sprasuję tu i chyba będę kończył odcineczek.
Nie, miałeś na odcinku trochę wyzbierać?
Co? A, czy ja wiem? No chyba tu przyjadę sobie New Hollandem i zacz... O ja pierdziu, ale miałem laga normalnie, chłopie. No, sąsiad, taką ścinkę miałem, że aż mnie z ten...
Zrobi.
Aż mi kostka omal w powietrze nie wystrzeliła. Tyle ci powiem. Aż mi kostka omal w powietrze nie wystrzeliła. Tyle ci mogę powiedzieć.
Nie, ja muszę...
Poczekaj, bo tu wyleci, czy nie wyleci. Wyleci.
Na prosto nie łora, tylko...
No, co tu jest tej słomy?
No ile kostek zrobiłeś?
Na twoim? Trzy. A u siebie jest sześć.
Na tym dużym?
Nawet nie wiem, czy trzy będą. E, no może będą. Słabe zboże żeś miał.
Zaraz przyjdę.
A nie będą, bo i tak muszę z prasy wyrzucić. Nawet i dwie. Dobra, jedziemy. Zjeżdżamy na gospodarkę. Zjeżdżamy na gospę. Żebym teraz drogi nie pomylił. Bo my tak mamy pola normalnie porozrzucone po całej mapie, nie? Nie, sąsiad? Kurczę, pola porozrzucone po całej mapie.
A w ogóle jak ci idzie ta orka po tym rzepaku? Hmm? Chyba nie słyszy. Nie wiem, nie, nie słyszy mnie. Dobra, stanaj tak i tak tu, bo i tak będzie jeszcze zbierana. Ten prasowany i tak i tak jeszcze będzie to. Teraz tak. Yy, zabieram obie. Chyba. Czy nie obie? Dobra, wezmę sobie jedną. Czy wziąć obie? Hmm. A bo. Dobra, nie będę prasował, nie będę zbierał. Dobra, mordeczki. W tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę. Dajcie łapkę w górę, subika. No i dzięki za oglądanie. Do następnego odcinka. Cześć.